Panie pośle, ale jednak czy to nie byłaby zdrada naszych naturalnych sojuszników?
A kogo na przykład?
Ktoś, kto jest wrogiem naszego wroga, Rosji, chyba powinien być naszym przyjacielem.
Ale my nie jesteśmy sojusznikiem na szczęście Ukrainy, bo gdybyśmy byli, to musielibyśmy teraz walczyć z Rosjanami. Nie chciałbym, żeby żaden polski żołnierz ginął na Ukrainie. Polscy żołnierze nie powinni ginąć za Krym oraz Donbas.
A chciałby pan, żeby podobne opinie na temat Polski wyrażał polityk w Niemczech, w Wielkiej Brytanii czy Francji?
Różnica, panie redaktorze, różnica jest taka, że Niemcy, Wielka Brytania i Francja akurat są z nami w sojuszu i ten sojusz nazywa się NATO, a z Ukrainą w żadnym sojuszu na szczęście nie jesteśmy, w związku z czym nie musimy walczyć teraz za Donbas i Krym.
Nie chciałbym umierać za Polskę. Czy jedna deklaracja jest istotna jeszcze przed oficjalnym ogłoszeniem kampanii czy startem kampanii? Jeśli Sławomir Mentzen zostanie prezydentem Polski, Ukraina może zapomnieć o wejściu do NATO, tak?
Tak, i Polska wtedy nie włączy się w wojnę z Rosją. Jestem jedynym kandydatem na prezydenta, który wprost mówi, że nie pozwoli na to, żeby chociaż jeden polski żołnierz stanął na Ukrainie.